No, będę dopiero za godzinę albo półtorej.
Pięć razy obiad grzałam i przyjedziesz, będziesz wszystko zimne jadł.
Ba.
Dobra, nocuj, dobranoc.
Dobranoc, pa. Dobry. Tu, tu, popatrz, ustawił się. Pa, pa i podniósł. A ja mam jeszcze lepszy styl, bo jest, ja tu jestem ustawiony czy tak, czy tak, ale o, tu se trzymam o tak, na luzie i teraz o zobacz. Zanim ja podniosę, to wbiję. I wtedy jest dopiero luz.
To ten Bruce Lee mówi, że, żeby być jak woda.
No. Tak. Woda na luzie, widzisz, jak płynie woda, ona się nie spina, ona płynie. No i teraz weź wodospad na luzie i spada i co robi? Kamienie łamie, no.
Zanim zaczniemy, to jeszcze chwilę sobie posiedzimy, omówimy, co będziemy dokładnie robić. I posiłek mały będę jadł. Jak widzicie, szarpana wołowina z czarną soczewicą i kaszą. Do tego marchewka. Ta mieszanka to jest posiłek cateringowy. Lubię sobie to pomieszać. Dzisiaj na przykład śniadanie było moim całym posiłkiem, bo jeszcze normalnie sobie wstałem, zjadłem, ale drugi posiłek to już jest cateringowy. Mogę sobie odgrzać. Odgrzany na patelni smakuje w zasadzie jak w domu.
To jest słodkie? Ale ty to tyle zjesz?
Nie, ja kawałek zjem, no.
Ja myślę, <laughs> nie, ale tak dużo to ja w życiu bym, to mi jest ciężko zjeść, ten ma, słodkie jest, no.
A pan chce jeszcze? <laughs> Ale słodkie? Na dobre czy nie?
To nie, to jest dobre, to mi pasuje, ale ja jakby nie jestem fanem słodkiego.
Ja jeszcze jestem, jeszcze lubię.
Na, na kolację na przykład, jak już przed spaniem, to ja jem dwa jabłka.
A też więcej owoców zacząłem jeść, żeby, żeby nie było takiego przesłodzenia cukrem normalnym, tylko właśnie dużo owoców.
No.
I tu mama jeszcze dała y, taki o, właśnie w swojskim słoiku po majonezie, dała mi grejpfruta obranego, zalanego troszkę cukrem, łyżką cukru.
O, grejpfrut bardzo dobry.
I spoko, nie?
No i teraz to będę chciał poprawić na, na lepsze. Mniej tłuszczu, więcej mięśni.
O, patrz.
Piękny drążek.
Pięć, czyli tak, no bo dzisiaj robimy sobie maksy i ćwiczenia pod, pod poprawę podciągania, nie?
Tak, najpierw podciąganie, jakby powiedzieć, podchwytem. Ktoś może do stu procent, ja mogę tylko, jakby powiedzieć, delikatnie. A później będziemy robić jeszcze ćwiczenia właśnie na poprawienie siły w podciąganiu.
Dobra.
Także na początek jest tylko normalne podciąganie podchwytem. A jak dla Ciebie, później jeszcze możesz zrobić sobie nachwytem. Zobaczymy, co Ci będzie lepiej pasowało. Pięć ruchów.
To jest za wysoko. Jak wiesz, do startu i tego to broda nad drążek tylko. A na rozgrzewkę bardzo dobrze, może być tak wysoko, to już jest tam, wiesz, indywidualna sprawa. O. Tak, żeby tylko broda była nad drążkiem i koniec.
Dobra.
Jeszcze ostatnie podciąganie rozgrzewkowe i później bierzemy jakieś chude obciążenie.
Ole moc.
Na pusto jest moc. Jeszcze jedną serię i koniec wtedy obciążenia. Czym wężej, tym łatwiej, bo jest krótsza droga. Tak jak ciąg klasyczny, a ciąg sumo. I teraz tylko jeden. Fik. I dobra, koniec.
Z samych bicepsów.
Gdzie? Najszersze pracują też. Ja właśnie tak się podciągałem te sto pięć kilo.
No. No i to już jest niewygodnie, no.
Aha, no to dobra, to złapię sobie szerzej, tak żeby, żeby się nie połamał.
No zobaczymy.
Ja zaczynam dziesięć kilogramów.
A ci sznureczek.
To jest patent wymyślony już trzydzieści lat temu. I proszę. Koniec rozgrzewki.
Trzy, dobra.
Ty nie masz ciężarowego pasa?
Mm, gdzieś tam mam chyba.
Gdzieś tam, no właśnie.
Ja to sobie tak doczepiałem.
To brzydko.
No ale no to, to jest życie, tak, tak się w piwnicy radzi też.
To nie jest piwnica, to jest piękna siłownia.
<laughs>
No super.
Także widzicie, czasem jak nie macie pasa, a ja mam zwykły pas od kół gimnastycznych, po prostu przepasałem sobie koło. Pas się podpiera na pośladkach, na górnej części pośladków, w odcinku krzyżowym się tam kotwiczy. No i tak naprawdę nie ma opcji, żeby to spadło, nie?
Ua! Tylko dwa.
Dwa. No to co, jakby można było powiedzieć, bo też pewnie widzów interesuje, podciąganie nachwytem a podchwytem, nie? Jak inaczej mięśnie są angażowane.
No więcej najszersze pracują przy szerokim na-, nachwycie, a tutaj pracują więcej bicepsy, no i najszersze, jakby powiedzieć, te górne mięśnie.
Na chwycie, nie?
A tutaj szeroko to będą pracować, jakby powiedzieć, całe najszersze i bicepsy troszkę mniej.
Tak. Nie, no bo zazwyczaj jest tak, że przy podchwycie początkujący mają dużo łatwiej, jakby, bo więcej siły mogą użyć ze, z ramion.
Tak. A później ktoś się przyzwyczai, trening robi, no.
A później się przyzwyczaja, inny ruch jest i ja już nie potrafię zrobić podchwytem dużo powtórzeń. Nachwytem zrobiłem trzydzieści na przykład, a podchwytem to kurczę połowa.
Dobrze, pięknie. Widać, że jest potencjał, tak jak zawsze mówię.
A ten, nie no, w podciąganiu może być dobrze, no. Z tym sznurkiem to będę musiał podejrzeć, nie?
To nie jest dobry, to jest najlepszy. To jest po prostu linka, co żeglarze używają.
No, no, no.
No i robimy pętelkę, robimy węzełki i wtedy tylko to jest do pętelki. O, dajmy na to, jest na tym. I teraz nie podnosimy tak, tylko najpierw ten sznurek tu trzymamy, podniesiemy, teraz spokojnie puszczamy, zaczepiło się i teraz już nie wypadnie.
I to jest, no i trzy.
Jump! Hop!
Jo. Dobrze, kurde. czterdzieści kilo.
trzydzieści zrobione.
A, trzydzieści, no, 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 nieźle.
Dla ciebie czterdzieści. Pociąga się nie tak jakby, wiesz, spokojnie, tylko agresja. Jak szybciej, to łatwiej. Królu złoty.
Dobra, to nie wiem na ile, na dwa. Na razie sobie na spokojnie, nie? I lecimy.
No jesteś za silny.
I lecimy dalej. Idę skrócę ten pas, moi drodzy.
Tak. Po co ma tam się plątać tyle?
Więc teraz od razu robimy operację skrócenia pasa. No i teraz to ja sobie spokojnie mogę złapać dwa. A, ile teraz? A, co teraz?
Teraz ja zrobię cztery dychy, a ty pójdziesz pięć.
Pan. Dobra. To pięćdziesiąt kilo. Zobaczmy teraz.
No pięknie, no i tu zrobisz prawdę na palcach, później trzymałeś elegancko, no.
Jeszcze luz, jeszcze dwadzieścia kilo czuję na pewno luz taki. Szczerze powiem, że na jedno powtórzenie pod chwytem może być mi łatwiej.
Nie jest, może, tylko jest na pewno. Bo już miałem tego, tego Łukasza i tak samo.
Więcej siły.
On się podciąga tak, ale najpierw zrobił tak i dużo łatwiej mu poszło, niżeli później tak.
No. Nie no, szybciej męczą mi się mięśnie yy, pod chwytem, ale więcej siły mam, tak łapy jeszcze dużo przyciągają.
Daj gryf do góry, ja atakuję te pięćdziesiąt. Dwa lata temu siedemdziesiąt kilo. A to jest dwa lata, jakby powiedzieć, trenowane prawie nic na podciąganie. No i bardzo słabo.
No.
No ale jak na brak treningu to nie jest źle.
Ale to, że pan teraz nie, nie trenował podciągania, czy jak to jest?
Nie, no teraz dopiero zaczynam.
A, okej.
Dopiero zaczynam trenowanie jakby, no to jest moje, mój trzeci trening.
No ale to już i tak, bo pan Pan i tak powiedział, że do czterdziestu dojdzie, a już jest pięćdziesiąt.
No, no i na, na dzisiaj to jest moja granica, a dla ciebie teraz wkładamy do środka, jak sobie życzysz.
A sześć dych wezmę.
Sześć dych, a później zobaczymy. Te...
Ale co, że tam to było niezaliczone?
No, treningowo zaliczone, ale mi się nie podobało.
Czy tak ledwo?
Bo po prostu trochę nisko, broda nie była nad drążkiem.
Było trochę nisko, nie?
Ale teraz zrobię coś, jakby powiedzieć, techniczne, inne, inne podejście i zobaczymy, co wyda. I wtedy powiem, dlaczego było tak, a nie, nie inaczej.
Dobra, to, to zobaczymy.
Szybkość. Pięknie, no. A ty łapiesz jak? Na szerokości łokci, szerzej czy wężej?
Nie, no tak, szerokość barków trochę bliżej.
O. No to dobrze.
No, jeszcze jak sobie, jak się podciągacie nachwytem, to przy takich ciężarach lepiej troszkę bliżej dać dłonie, żeby łokcie mogły pójść do przodu, nie?
Oho.
Trochę jak przy wyciskaniu.
Tak, tak, jak łokcie są z przodu, to lepiej.
O tak. Nic nie, nie, nie ciągnijcie do boku na siłę.
No i teraz się udało. Dlaczego?
Teraz trochę lepiej, no.
A ja wiem dlaczego. Dlatego, że złapałem całkiem dłonie razem. A dlaczego jest łatwiej? Tak jest dłuższa droga, a tak jest najkrótsza droga. Tak samo jak ciąg klasyczny, ciąg sumo. Na tej samej zasadzie działa. Czym wężej złapiemy, tym krótsza droga, tym jesteśmy silniejsi.
Ale teraz tak, krótsza droga, ale ja liczę broda, czyli tak, tu jest drą-, powiedzmy tu jest drążek, tu jest broda, nie?
Krótsza droga. Tak.
I teraz linia prosta, ramiona. Jak ramiona złapią się, to drążek dalej jest w tym miejscu, nie? Drążek się nie...
Ale ty nie jesteś w tym miejscu.
Ale broda idzie wyżej, okej, rozumiem.
Siła. No i widzisz, no, dało się? No. A, ale teraz nachwytem będzie ciężko.
Ale wiesz,
Ale to odpocznij, nie tak, że ty zaraz raz po...
ale trochę, trochę, trochę już mnie ten chwyt zdenerwował, no.
No tak, no ale, ale to, to jest pierwszy raz, no co ty?
Ale w ogóle beka, że śmieszne, że miałem siłę jeszcze w ogóle <laughs> dociągnąć to.
No właśnie, po prostu fik rozpędzi, a tu nie chodzi o to, ile ty razy tu będziesz się pociągnął, byle się pociągnął. No.
To to było jeszcze do zaliczenia?
Do zaliczenia, bo była elegancko broda nad drążkiem, no. No i co? Kiedy się pociągała siedemdziesiąt kilo?
A nie, no to już robiłem takie rzeczy akurat, to się testowało.
No.
Ja robiłem z takiego zejścia ze stopnia wyżej, w sensie stąd opuścić, ale nie, opuścić się, tylko to daje wtedy taki stretch dynamiczny.
No. A, no to to jest tak. No to jest, daje jakby, jak cięciwa, naciągasz łuk, fik i idzie.
No, tak, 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 tak.
To tak samo tu, opuścisz się, fik idzie.
E?
No. Ale to by było jakby powiedzieć, nie wolno.
To tak nie robić? Nie można?
Można, ale sobie zrobić kontuzję, a tak na, jakby wystartować tak nie wolno.
Nie można tak startować, tak?
Nie.
Okej.
No tak, teraz musisz.
Dać na plecy. No i właśnie, i to jest, to nie jest, nie jest patent dobry.
Będę mógł mówić, że zwalać na patent i tak to bym zrobił.
Patent, patent zawinił. No.
Ach,
Tutaj sobie nadłożyłeś drogi, proste.
już za dużo. Ej, nie, już, już nie miałem siły. Ty.
No siły też nie miałeś, ale, ale ta droga, myślałeś, że ci pójdzie łatwiej, a to nie, nieprawda.
O kurwa.
Ja preferuję uchwyt wąski, bo wiem, że to jest łatwiejsze. No ja miałem rekord tylko szeroko osiemdziesiąt kilo, także tu nie ma.
No, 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 okej, a.
No. A tak wąsko osiemdziesiąt kilo pociągnąłem się pięć razy.
A, czyli <clears throat> tak, normalnie to osiem, osiem dych?
Normalnie tylko osiem dych.
A proszę.
A tak osiemdziesiąt kilo, ale pięć ruchów.
Okej, okej.
Proste. No to jest dwadzieścia pięć kilo więcej. Ja się podciągałem, rozumiesz, wąsko.
No, to jest różnica.
Izometria, trzymanie drążka, dwie trzy sekundy. Chodzi o to, żeby trzymać ten kąt prosty, który jest bardzo trudny, ale daje bardzo dobre efekty. I tak się utrzymałem w szczycie formy sto pięćdziesiąt kilo. I tu robimy tylko takie ugięcie. I teraz tego się trzymamy. O, i koniec imprezy. I dokładamy ciężar.
Tak krótko? Tak krótko wystarczy?
Tak krótko. O to chodzi, żeby utrzymać kąt prosty. Bo jak tylko się i spadniesz, no to nie ma efektu.
No to ja to z osiem dych muszę wziąć.
Tak, tak, to od ośmiu zaczynasz. Tak, teraz zrób kąt prosty i oderwij nogi. Dobra, koniec. O, o to chodziło. Proste?
Proste.
No. I teraz stuwa. Muszę mieć dwa, bo ja musiałem podskoczyć.
No, no, no. osiem dych.
Ja mam na sali, rozumiesz, pięćdziesiątki. Jak dwie pięćdziesiątki, to elegancko, a tak no to...
Tak, tak, tak. Ogromne, <laughs> ogromne, bez sensu, masakra.
No.
Mi też niewygodnie.
O, i to było to. I teraz człowieku ciężkie, i była stuwa?
Ja pierdzielę.
Była.
No, ciężko, ciężko.
No. Dobra, to wyżej nie pójdziemy, bo tu jest, jakby powiedzieć, na tym sprzęcie twoim to jest marnie.
No, zwykły pas, jak transportowy, nie?
No właśnie, to nie jest do tego przystosowane. No to teraz ci pokażę ćwiczenie ostatnie.
No, ciekawe.
Na wzmocnienie końcówki.
A na, wz- na wzmocnienie końcówki.
Pro, pro, proste jak drut.
A, czyli ruch w górnej fazie.
Tak. Tu i teraz. Raz.
A, czyli, ym, no, no, rozumiem.
I koniec.
Impulsywne te, no.
dwadzieścia krótkich, ale cały czas broda tu. Nie tu, tylko tu.
Mhm, mhm.
No dawaj, pokaż. Nie bujaj ci, słabe dłonie razem, całkiem. I nad rączkiem, nie odchylaj się. O, tu, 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 tu. dwadzieścia. No i spokojnie na dół. No i co teraz?
No spoko, jeszcze jestem osłabiony po, tych, po tej stówie, ale...
No.
No, przypięcie.
No.
Okej, no, no, no.
dziesięć.
No.
No i teraz fik, ty bierzesz dwudziestkę. Ale właśnie na to staniesz, to już będziesz miał brodę. Zobacz, czy będziesz miał. Dobra. No widzisz, no.
Ja nigdy nie trenowałem pod maksy żadne.
A no właśnie, no.
Więc, ale to myślę, że to jest taki normalna zagrywka, nie? Jak się buduje siłę. Na przykład, czyli no... Bo w każdym ruzie, w każdym ruchu w zasadzie do budowania siły wszędzie są takie... Na klatę też było takie impuls, impulsowe, nie? Impulsowy ruch. Szarpany.
O panie. Już się zmordowałem chyba. <laughs> Już mi ciepło się zrobiło. A to jeszcze możemy zrobić wiosła po padzie, ale pod chwytem wąsko.
Co z tymi plecami? A te wiosła jakieś? Dobra, no to te wiosła zróbmy.
No to nie ma problemu. dwadzieścia kilo jest, jest.
Dobra.
Siłowe, a potem dynamiczne.
Dobra.
To będzie całkiem inna, in, inna bajka. Dwie wersje. Tu może się stanąć tak y, lekka żaba, rozumiesz, nie, może być nawet równolegle i, i szerzej. O, i tu se łapiesz. Teraz unosisz sztangę, bioderka do tyłu, plecy proste, głowa wyżej. I fik, o, raz. I nie myślisz tylko łokcie. Dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I zmiana.
Dobra.
I trzy. I cztery. I pięć.
Dobra, pan tu ma bardzo proste plecy, w sensie...
Tak, siodełko jak do ciągu.
Ale nie, chodzi mi nawet o kręgosłup.
Napnij plecy i teraz łokcie. Dobre i takich pięć. Zatrzymuj na dole. O, tu chodzi o siłę. Dobra. I teraz łap nachwytem. Plecy proste. To siodełko gówniane, broda wyżej. I teraz. Zatrzymanka. Zatrzymanka. Ty się pochyl, ale nogi nie uginaj. Ani napięcie. O panie, plecy ma słabe. Szerzej stań, będzie ci wygodniej. O i równolegle daj stopy, bo nie będzie cię ty do przodu. O tak. Teraz łap ten szeroki środek dłoni. Podnieś martwy ciąg normalnie.
No i teraz biodra do tyłu i się schylaj. I lekko kolano, nie patrz na to. Broda do góry, do góry broda. Jest pięknie. I teraz trzymaj to. I teraz łokcie. Trzymaj plecy, dobrze. I znów trzymaj plecy. Pięknie, jeszcze raz. Dobra, postaw. No, da się. No, a żeby się nauczyć jeszcze, to ci pokażę jeszcze jedno ćwiczenie. Na samym gryfie. No o, trzymasz, tylko musisz kontrolować.
No, ale...
No ja wiem, że to ci jest trudno. Ściągaj tą dziesiątkę. Teraz takie ćwiczenie, co ci nauczy trzymać. Tu. I teraz wszystko ładnie. Klata do przodu, bioderka do tyłu, pochylamy się, zobacz. Luz, wszystko, plecy prost, tu i zobacz teraz.
No zaraz się to wszystko, żeby... Okej.
Proste, o. O, tu głowa, tu tego, lekko uniesiesz, zobacz teraz. Jep! Jep! Nic nie waży. Szybkość, dynamit, technika i plecy proste, i broda lekko uniesiona.
Wszystko, co łapiemy nachwytem w zasadzie jest do trenowania szerokiego nachwytu, nie?
Tak. No i nie ciągniemy nachwytem wąsko tego. Nachwyt musi być szerszy. Tak jak samo jak pociągnę drążką.
Dwa razy, tak?
Dwa razy albo raz, ale to ma być wieżak. Tu szybkość i jeb z pleców.
Dobra.
Unosisz prostymi plecami, tak jak robiłeś. Spięte. I teraz fik. Szybkość. Raz, dwa. Bardzo ładnie. Dobra, dobra, dobra. Trzy. Bo podchodzimy na większy ciężar.
Aż już się wkręciłem.
Widzisz, jak ci poszło? To ci lepiej yy, pasi ten szybki. Łatwiej jest.
Połączenie głowy z mięśniem, jakby muszę myśleć o tym, nie?
No, no. O, no otóż to, tu jest, tu jest bardzo ważne myślenie. Nie żebyś nie denerwowała się i tam...
Już pięć razy obiad grzałam i przyjedziesz, będziesz wszystko zimne jadł.
Ba.
<laughs>
Ileż można film jakiś tam nakręcać?
Dwa dni nawet, a jak ja nakręcałem z tym Jutkowakiem, to ile?
Dobra, dobra, notuj, dobranoc.
Dobranoc, pa.
To jak, jak dzieciaki yy, przy tym, jak się dzieciaki bawią, to tak.
<laughs> Widzisz? No i, i tak to z babami są. No, to tak samo z dzieciakami.
Mamo,
Gdzieś poszły i panie za nim przyszły.
mamo, będę za dwie godziny.
No, teraz robimy tylko jeden, tylko jak? Zatrzymujemy i błysk na prostych plecach. Gotowe. Następny.
Dobra.
Do golenia s'il vous plaît, kto następny goli się. Spięte, broda wyżej i dynamit. Podnieś lekko brodę, zepnij plecy i teraz dynamit. Dobry, bardzo ładnie. No, i jeb, dokładamy. Ja!
Dotknąłeś?
Nie no, chciałem dotknąć, no ale zrobiłem drugi, bo musiałem dotknąć, ale mi się w głowie kręci.
I drugi też nie dotknąłeś?
Dotknąłem, dotknąłem.
No to wystarczy, to jesteś mistrz.
Dobra.
Teraz dołożyłem po dziesięć i koniec imprezy.
Już jestem zmęczony. Ale no wczoraj w nocy nogi jeszcze robiłem, kur...
To trochę brakło.
No, bo nie mam tego, nie wypchnąłem się do przodu.
No bo nie zrobiłeś na dół szybko. Ale, ale wiesz, o co tu chodzi. I ja bym ci radził takie robić. A, a jak już e, siłowe, to siłowe rób takie, bo wtedy lepiej utrzymasz plecy. A to dynamiczne. No. I to ci da, o człowieku, straszna siła. No to powiem, jak można zrobić ponad dwieście kilo. To znaczy się, że to jest skuteczne. Ale wtedy jak robiłem ponad dwieście dwadzieścia pięć, to robiłem trzysta martwy ciąg. No.
Mhm. No teraz dotknąłem, ale za co? Za wysoko podniosłem, już się wypro...
Ale to, to, to już nic. A że dotknąłeś, to zrobiłeś dobrze.
Kurwa, jak mi się w głowie kręci, nie?
<laughs> No bo, <laughs> bo tu się, tu się robi ciśnienie, wiesz, bo to jest dynamik.
Ja pierdolę.
Duży ciężar, duża szybkość i tak dalej, no. No teraz masz. Nie jesteś jeszcze, jakby powiedzieć, zregenerowany.
No mocno, wycina mnie normalnie głowę dzisiaj, nie? Aż mi się w głowie kręci. Jest, ale to jest, to jest, yy, powiedziałbym, że to jest pochorobowe, bo,
No tak, no.
bo tak nie mam nigdy, nie?
Miałeś kowida, a nie wiedziałeś, no. Ale to, wiesz, jeden przechodzi tak lekko, drugi przechodzi pod respiratorem, no.
Ale no, zawirowania mam aż po każdym takim dźwignięciu, nie?
To możemy powiedzieć, czy zakończyli, czy nie.
Kończymy. Ta, no myślę, że kończymy, nie?
No, no.
No, łapę do góry zostawcie i to zrobimy szkołę, że tak powiem, wyciskania na klatę, ale że tak powiem nie tak trójbojowo, jak robiliśmy ostatnio, że po prostu maksy, tylko yy, sześć ćwiczeń, które co, bardziej one są pod siłę, czy...
Ćwiczeń, sześć ćwiczeń. Przede wszystkim siła, kondycja, wytrzymałość, ale podstawa to będzie siła.
Póki Wam się podobają te materiały, yy, powiedzmy, nazwijmy tą serię starą szkołą pana Jana, o tak, bo to już tak zacząłem nazywać. Póki Wam się podoba, to nie widzę problemu, żeby coś tam wrzucić, bo przynajmniej też różnych, różnych rzeczy się sam dowiaduję, nie? Więc to bardziej jest taka szkolenio, szkoleniowa seria.
A, a teraz ja, jakby powiedzieć, miałem zrobić lekki trening, a wyszło, że duży trening, ciężki trening, bo Adaś, ja mówię, potencjał, no i żeby mu coś pokazać, to musiałem się sprężać.
Także
No i zrobiłem y, ciężki trening, a Adaś zrobił bardzo ciężki trening, no.
no, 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 ja idę, idę sobie przespać się, bo jeszcze muszę, muszę trochę wyluzować, nie?
Także dziękujemy i do następnego zobaczenia.
No, siemano, na razie.
Dobra, na boks jeszcze miałem iść dzisiaj sobie.
O, ty, ty, ty dzisiaj sobie zrób boks, wiesz, z kołdrą, o.
No chyba nie pójdę, no kurde.